Dzień dobry moi kochani ogrodnicy, nazywam się Ania Danicka, wy jesteście na kanale Ogród Pełen Kwiatów. W dzisiejszym odcinku, moi kochani, to będzie ten zapowiadany odcinek o różach. Pokażę Wam moje najpiękniejsze róże w ogrodzie. Nie pokażę Wam wszystkich, bo mam ich bardzo dużo, ale te takie perełki najpiękniejsze, które teraz właśnie cudownie kwitną. Mam nadzieję, że tym odcinkiem troszkę Was zmobilizuję, troszkę Was zachęcę do uprawy róż. Pokażę Wam może takie odmiany, których jeszcze nie macie albo które macie. Porównacie sobie, jak wygląda to u Was. Więc zapraszam Was na ten ciekawy, różany, pachnący, kolorowy odcinek. A jeżeli interesują Cię takie kwiatowe tematy, to nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. My na tym kanale oprócz właśnie takich róż, roślin wieloletnich uczymy się uprawiać kwiaty cięte, kwiaty jednoroczne, dwuletnie, wieloletnie, a także inspiruję Was do zakładania własnego ogrodu kwiatów ciętych, bo to jest wielka radość dla ogrodnika. Więc moi kochani, zapraszam na odcinek. Moi drodzy, zanim przejdę jeszcze do odcinka właśnie o pięknych różach, chciałabym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować moim patronom, moim patronkom, bo dzięki nim powstaje ten kanał, mogę się spokojnie rozwijać. Wsparcie patronów jest dla mnie bardzo ważne. Słuchajcie, to jest takie miesięczne wsparcie dla mnie, gdzie na początku mojej działalności ja zrezygnowałam w tym roku z pracy na etacie, zaczęłam działalność taką edukacyjną, internetową, Ogród Pełen Kwiatów i nie ukrywam, naprawdę nie ukrywam, to wsparcie miesięczne jest dla mnie bardzo ważne, dzięki temu mogę się utrzymać i mogę te filmy nagrywać. Bo słuchajcie, nie wiem czy wiecie, może nie wiecie i pewnie większość z Was nie wie, na samym początku, gdzie kanał jest mały, tych filmów jest niedużo, zarobki z YouTube'a nie porywają, natomiast jak najbardziej wszystko idzie do przodu, potrzeba na to czasu, dlatego żeby ten czas przetrwać, patroni bardzo mi pomagają. A wy, kochani widzowie, za to, że oglądacie moje filmy, oczywiście też bardzo mnie wspieracie, za co również Wam dziękuję. I jeszcze jedna informacja. Dzisiaj do godziny 24 trwa promocja na mój kurs o kwiatach dwuletnich. Kurs o kwiatach dwuletnich, który miał premierę 10 dni temu, 6 czerwca, i to jest taki kompleksowy właśnie kurs wideo, 18 lekcji wideo o 9 gatunkach kwiatów dwuletnich, ale również o tym, jak uprawiać te kwiaty, wysiewać, pielęgnować na rabatach i również dodatki o tym, jak pracować z kwiatami ciętymi po ich cięciu. I również mój e-book, to są różne pakiety tego kursu i to wszystko tutaj będzie napisane pod tym odcinkiem. Natomiast chodzi mi o to, że słuchajcie, dzisiaj do 24 trwa promocja, taka premierowa promocja na ten kurs, więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, chciałby wysiewać kwiaty dwuletnie, o których ja już mówiłam, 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 bo te kwiaty teraz też wiodą prym w moim ogrodzie i są cudownym dodatkiem właśnie do róż w ogrodzie, co Wam dzisiaj pokażę, to zapraszam, naprawdę warto, bo cena jest korzystna, no a później po promocji oczywiście kurs nie znika, tylko kurs, po prostu cena kursu wzrasta. Jest też pakiet, w którym właśnie jest dodatkowo mój e-book, gotowy pomysł na ogród kwiatów ciętych, bo słuchajcie, czerwiec to jest bardzo fajny czas, żeby zacząć tworzyć właśnie ogród kwiatów ciętych. O tym wszystkim dowiecie się właśnie z kursu. Natomiast moi kochani, przechodzimy teraz do odcinka o różach i zacznę ten odcinek jedną z najpiękniejszych róż w moim ogrodzie, a na pewno najpiękniejszą różą w tej części ogrodu, w ogrodzie kwiatów ciętych. Przy szklarni mam posadzoną różę Eisvogel. Moi drodzy, róża Eisvogel jest to róża wyhodowana przez niemieckich hodowców ze szkółki Rosentantu. I jest to, słuchajcie, róża, która klasyfikowana jest jako róża wielkokwiatowa, czyli taka róża, która wytwarza pęd i na końcu pędu wytwarza duży, duży kwiat. Natomiast słuchajcie, ja uprawiam tą różę 3 lata. Ona rośnie tutaj przy szklarni. Tu jest jedna większa, tu jest druga troszkę mniejsza. Ona tutaj troszkę jest, może nie, że zagłuszona, ale rzeczywiście tutaj rośnie sobie naparstnica. I jest troszkę mniejszy ten krzak. Ona tutaj rosną już trzeci rok, ale nie rośnie całe 3 lata. Jesienią stuknie jej 3 lata. I mogę szczerze powiedzieć, że jest to róża, która dla mnie jest różą może nie tyle parkową, ale na pewno różą krzaczastą i różą wielokwiatową. Słuchajcie, jest to róża, która rośnie dosyć wysoko. Ona w tej chwili, ja za chwileczkę będę robić zbliżenia, ona w tej chwili jest puszczona po takiej tutaj pergolce małej, niedużym takim obelisku i ona wypuszcza takie długie pędy, te takie długie baty, które są dość elastyczne, ale nie bardzo elastyczne. Natomiast rzeczywiście jak są młode, można je troszkę popodginać i ja sobie je właśnie poprzyginałam na ukosie, czyli je po prostu pokulkowałam. Zrobiłam to wiosną. I słuchajcie, każdy z tych pędów, który był wykulkowany, właśnie wypuścił bardzo dużo właśnie takich krótkopędów, ale te pędy mają około 40-50 cm i na każdym z tych pędów wychodzi właśnie po kilka kwiatów. Dlatego według mnie jest to róża taka floribunda, większa floribunda, wielokwiatowa, natomiast zaklasyfikowana ona jest jako róża wielkokwiatowa. Moi kochani, ta róża nie ma certyfikatu ADR. Ja sobie sprawdziłam, ADR to jest certyfikat, który wydawany jest przez Niemców, takie stowarzyszenie niemieckie, które bada nowe róże, które wchodzą na rynek i bada je bardzo restrykcyjnie. Te badania trwają mniej więcej 3 lata. Róża jest testowana pod względem odporności na choroby, siły wzrostu, zapachu, wielkości kwiatu, odporności na warunki atmosferyczne, mrozoodporności. I Eisvogel nie przeszła, słuchajcie, tych testów, więc nie ma ona certyfikatu ADR. ADR to jest taki certyfikat, który nadawany różom daje Wam niejako gwarancję, że ta róża jest naprawdę bardzo odporna na choroby, zdrowa, silnie rosnąca, mrozoodporna, właśnie odporna również na deszcz. Eisvogel tego nie przeszła, natomiast ja szczerze powiem, dla mnie Ta róża powinna mieć ADR, ale ja ją testuję tylko w moim ogrodzie, a nie pod jakimiś takimi mega, nie wiadomo jakimi warunkami. Natomiast w moim ogrodzie ona zachowuje się wzorowo, moi kochani. Jak widzicie, ona w tej chwili jest jakby pięta na tym obelisku, trzyletnia róża, która ma prawie 1,60 m. Myślę, że spokojnie mogłaby być pięta po jakimś drobnym właśnie obelisku, może po jakiejś takiej pergolce albo właśnie tym łuku takim, na przykład, żeby tylko na boczne ściany, wtedy też by wyglądała pięknie. Słuchajcie, ona pachnie, ten kwiat pachnie, ona w tej chwili już troszkę przekwita, natomiast ona kwitnie już, słuchajcie, naprawdę długo, ze 3-4 tygodnie to spokojnie kwitnie. I ja w tej chwili pokażę Wam, jak wygląda kwiat z bliska. Tak wygląda kwiat z bliska Eisvogel. On jak się rozkwita, to taki jest właśnie fajny, brudny, różowy, a w środku jest taki brzoskwiniowy, no cudowny. To jest, słuchajcie, mój ukochany kolor róż i ona pachnie. Ja tutaj kiedyś nagrywałam spacer, powiedziałam, że ona delikatnie pachnie. Ktoś mi napisał, że ona pachnie bardzo intensywnie. Słuchajcie, jak najbardziej. To są takie, wiecie, indywidualne odczucia. Ja mam bardzo dużo róż w ogrodzie i dla mnie niektóre pachną mocniej, ale ona rzeczywiście ładnie pachnie, więc jak ja sobie tutaj wchodzę do szklarni, to po prostu taki, wiecie, delikatny zapach, tym bardziej, że w szklarni mam jeszcze trochę groszków pachnących, więc po prostu cudownie. I słuchajcie, ta róża jest bardzo odporna na deszcz. Mrozoodporna spokojnie. Ja ją tutaj posadziłam właśnie w gruncie, przysypana jest kamieniem. Oczywiście na wiosnę daję jej nawozów. My z Martą Sapielak, z moją ogrodową koleżanką, kwiatową duszą, stworzyłyśmy szkolenie o różach. Róża niejedno ma imię. Ja już nie będę się na ten temat tutaj za bardzo rozwodzić, natomiast można sobie kupić to szkolenie, tam jest wszystko opisane o różach, jak my róże uprawiamy w ogrodzie, w moim sklepie i na mojej platformie edukacyjnej www.edukacja ogród pełen kwiatów. Natomiast kochani, naprawdę, jeżeli miałabym Wam jakąś taką różę polecić, jeżeli chcielibyście taką większą różę w swoim ogrodzie, ale taką naprawdę właśnie średniej wielkości, że tak z 1,60 m, a wszerz tak, nie wiem, po 80 cm, oczywiście to wszystko zależy, jak ją będziecie prowadzić, to ja bym Wam naprawdę poleciła tą różę. Ona mi jeszcze nie chorowała, nie miała żadnej rdzy, żadnej plamistości. Również mszyce w tym roku tfu, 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 natomiast mszyce na pewno nie odpuszczają moich naparstnic w tym roku, a więc coś muszą zawsze zjeść te mszyce. Naprawdę cudowna, cudowna róża. Jak widzicie, takie ciemnozielone liście i te kwiaty tak pięknie kontrastują. Długo trzyma kwiaty, takie pojedyncze kwiaty. Nawet powiem Wam, że cały tydzień jak się otwierają, są na róży, a więc no naprawdę to troszkę brudzi, wiadomo, bo te kwiaty nie mumifikują, tylko opadają, ale słuchajcie, ja jej to wybaczam, bo naprawdę jest piękna. Kolejną z róż w tej części ogrodu, którą chciałabym Wam tutaj pokazać i również polecić, bo już widzę, że będzie jedną z moich ulubionych. Wprawdzie rośnie na tej pergoli dopiero 2 lata, ale już przez 2 lata fajnie zbudowała właśnie potężną po prostu strukturę. To jest róża pnąca.
Z tych klimberów, wysoka, i to jest róża Giardina. Co ja mogę powiedzieć na temat tej róży? Jest to róża niemiecka, róża Cordes. Jest to róża, która, słuchajcie, również nie ma certyfikatu ADR, natomiast dla mnie jest to róża bardzo wytrzymała, trwała. Ona nie osypuje szybko kwiatów. Ona ma takie kwiaty i już Wam pokażę, jak te kwiaty mają się, do Eisvogel. Giardina, Eisvogel. Również pachnie delikatnie. Bardzo podobnie do Eisvogel. I to jest, słuchajcie, właśnie ta róża krzaczasta wysoka. Ona w ciągu roku potrafi wypuścić takie pędy metrowe, może troszkę ponadmetrowe, dorasta do 3 metrów, a więc tutaj na tą moją pergolkę dookoła właśnie przy wejściu do szklarni jak najbardziej. Słuchajcie, to jest róża też zdrowa, ona u mnie nie choruje. Ona jest tutaj pięta właśnie na drewnianej pergoli i ja ją tak właśnie przyginam, bo róże pnące trzeba przyginać. Te długie takie pędy prowadzące trzeba przyginać właśnie po to, żeby z każdego pąka wychodziły krótkopędy, czyli takie właśnie pędy zakończone kwiatami. Słuchajcie, pięknie to wygląda. Oczywiście zaraz zrobię tutaj zbliżenie, natomiast też taką ciekawostkę Wam podam, ponieważ trzeba uważać, oczywiście z wszystkimi różami, ale tutaj akurat przy Giardinie mi to wyszło, że słuchajcie, z podkładki wybił mi pęd, długi pęd róży dzikiej. I za chwileczkę Wam to jeszcze pokażę. Natomiast właśnie ta róża nie przeszła tego certyfikatu ADR. Natomiast mrozoodporna w moim klimacie, ja jestem 6B, strefa mrozoodporności ogrodu. Pachnie, nie choruje, fajnie rośnie, pędy takie dosyć, pędy są dosyć elastyczne i fajnie się je przygina. Niestety ma kolce, dużo kolców, ale ta Eisvogel też ma dużo kolców. W ogóle cechą charakterystyczną róż właśnie pnących, krzaczastych też jest to, że one mają dużo tych kolcy, ponieważ te pędy są właśnie długie, one chcą się gdzieś czepiać, a więc to jest taka jakby cecha charakterystyczna. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo bujnie kwitnie i jak tutaj te wszystkie pąki zakwitną, to będzie po prostu święto. I tutaj chciałabym, żebyście zwrócili uwagę, wśród tej giardiny zakwitły mi pędy, które zakwitły mi właśnie takimi kwiatami pojedynczymi. I to jest, słuchajcie, róża dzika. I ten pęd wychodzi właśnie z... Ten kwiat wychodzi właśnie z tego pędu, który jest tutaj przeze mnie przepięknie przygięty, słuchajcie, przy pergolce. Okazuje się, że jest to pęd róży dzikiej. Tutaj też mam ten pęd róży dzikiej. On już tutaj właśnie przekwita. No i słuchajcie, czekam ja na jesień. Teraz nie, bo nie będę psuć całej róży. Ale w ogóle ten pęd charakteryzuje się tym, ten dziki pęd, że on takie wypuszcza wielkie baciska. Słuchajcie, ja myślałam, że to jest ta róża szlachetna, ale to niestety nie. Słuchajcie, to są pędy róży dzikiej. Ten długi jest pęd róży dzikiej, a tutaj widzicie giardinę. Więc ja na jesień będę wycinać po troszkę ten pęd. Pokażę Wam to być może, jak dam radę.
Natomiast teraz już nie będę z tym nic robić, tylko te wszystkie pędy właśnie poprzycinam. No i niech sobie kwitnie. No słuchajcie, zdarza się. <laughs> Natomiast popatrzcie się, jaka jest piękna. Kochani, kolejna róża, której nie mogę Wam nie pokazać, jest to róża amerykańska od hodowcy amerykańskiego Karuta. Róża Hot Chocolate. Słuchajcie, tak jak przygotowywałam się do tego odcinka i czytałam troszkę o hodowcach, to właśnie róże Karuta charakteryzują się przede wszystkim cudowną barwą. Taka cecha charakterystyczna. I słuchajcie, ta róża ma piękną barwę. Ja oczywiście za chwileczkę zrobię tutaj zbliżenie. To jest, słuchajcie, róża, której kolor kwiatu jest taki czerwony, ale to jest taki przybrudzony czerwony, taki z brązem, tak jakby na takiej paletce właśnie barw postawił taką krwistą czerwień i brąz i troszkę właśnie je zmieszał. Przepiękny kolor. Róża, bardzo róża wyjątkowa, róża zdrowa. Nie ma certyfikatu ADR niestety, ale pomimo tego jest naprawdę fajna, zdrowa, fajny kolor i duże takie liście zielone. Kontrastują troszkę z tymi kwiatami. Te kwiaty jak się rozwijają, to są bardziej takie pomarańczowe, ale w pewnym momencie wpadają właśnie w ten taki odcień takiej właśnie gorącej czekolady. Oczywiście gorącej czekolady zmieszanej z czerwonym. Słuchajcie, ona nie pachnie. Nie pachnie, natomiast ten krzak tutaj rośnie już 3 lata. Podobnie tak samo jak Eisvogel. To jest jej trzeci rok. Naprawdę buduje już fajny krzak. Ja jej nie przyginam. To jest róża wielokwiatowa. Taka floribunda właśnie. Wybija długie pędy, które zakończone są bardzo wieloma kwiatami. Słuchajcie, bardzo wieloma kwiatami. Tutaj należy jej się już, słuchajcie, podpora. Ona ma taki wprawdzie płotek niski, ale już zaczyna się pod ciężarem po prostu tych kwiatów przeginać. Pędy są długie, wyprostowane, zakończone właśnie wieloma tymi kwiatami, natomiast rzeczywiście, jeżeli popada, to trochę się już pokładają, więc warto zabezpieczyć po prostu, no po prostu jakiś obelisk. Bardzo trwała, jeżeli chodzi o deszcze. U mnie padało teraz przez parę dni, teraz już wszystko wyschło, dlatego robię ten film, bo chciałam Wam właśnie pokazać, jak róże zachowują się po deszczu. I te róże, wszystkie, które Wam tutaj pokazałam, Giardina, Eisvogel i ta Hot Chocolate, jak najbardziej po deszczu fajnie trzymają kwiaty. I jeszcze w tej części ogrodu pokażę Wam jedną różę wielkokwiatową, którą wykorzystuję również do bukietów, również mój hit. Tutaj sobie troszkę przykucnę, bo chciałabym Wam pokazać Afrodytę. Róża wielkokwiatowa, róża niemiecka, Rosentantu, niestety też bez certyfikatu ADR, ale w moim ogrodzie, słuchajcie, super zdrowa. Wielkie kwiaty, naprawdę, to jest prawdziwa róża wielkokwiatowa. Kwiaty są praktycznie jak dłoń. Jak rozkwitają, rozkwitają w takich fajnych właśnie pąkach pełnych.
Nie pachnie, niestety nie pachnie, natomiast rzeczywiście buduje taki zwarty krzak. Słuchajcie, ja stanę, może troszkę mnie nie będzie widać, ale chcę Wam pokazać, tak z metr, no metr 40 ta róża tutaj będzie miała i naprawdę właśnie takie pędy są bardzo takie strzeliste, zdrowe. Trochę jest kolcy niestety, zakończona jednym, dwoma kwiatami. Taki piękny właśnie krzak. No słuchajcie, u mnie w tym ogrodzie rośnie już też trzeci rok, podobnie jak właśnie jak Hot Chocolate, podobnie jak Eisvogel, a więc naprawdę cudowna róża, którą właśnie posadziłam sobie w tym ogrodzie, żeby ją wykorzystywać do bukietów. Ona tutaj na ścieżce też z jednej i z drugiej strony, bo ja słuchajcie, naprawdę lubię takie symetryczne zestawienia. Więc tą różę polecam, jeżeli chcecie typowo na kwiat cięty do ogrodu, również po deszczu. Słuchajcie, nie, te kwiaty są i pąki, co ważne też pąki. U mnie naprawdę teraz mocno padało i żaden z tych pąków nie zmumifikował brzydko. Niestety, no troszkę tutaj niektóre kwiaty są brzydkie po tym deszczu. O, na przykład tutaj Wam pokażę, tak wygląda tak w najgorszym wypadku taki pąk. Natomiast, no słuchajcie, też mocno u nas padało, więc no niestety trzeba się z tym liczyć, ale takie dokwitające, rozkwitające pąki naprawdę w bukiecie wyglądają po prostu przecudnie. A więc niemiecka róża Afrodyta. No i kochani, kolejna róża pnąca, która pnie się tutaj u mnie po altanie. Altana jest wielka i ja specjalnie, słuchajcie, wybrałam wielką różę pnącą Klimbera. To jest róża Alchemist, róża niemiecka, róża od Kordesa. Słuchajcie, piękna róża zupełnie w moich kolorach. Ja w ogóle kocham kwiaty wszystkie, które mają takie kolory właśnie różowe, brzoskwiniowe, pomieszania właśnie, pomieszanie takiego różowego brzoskwini, ale również kocham kwiaty żółte, a zwłaszcza takie właśnie waniliowe, takie budniowe, takie ciepłe, żółte, nietypowe takie orange, takie, wiecie, takie yellow, takie jak słońce, chociaż też, ale jak są takie właśnie troszkę z morelą, to po prostu to jest mój ukochany kolor. I właśnie Alchemist, słuchajcie, taki jest. On te pędy Alchemista, słuchajcie, wybija rokrocznie wielkie, długie pędy, nawet 3-metrowe, które naprawdę trzeba gdzieś, słuchajcie, podpinać pod jakieś takie duże podpory. Dlatego ja wybrałam altanę. Altana jest wielka, wysoka do góry. Słuchajcie, nie jest może jakoś mega, mega podpięty, bo on też gdzieś się tutaj mi niestety poodczepiał, ponieważ ma bardzo wiele tych kwiatów i pod wpływem właśnie ciężaru tych kwiatów jednak te pędy są troszkę takie wiotkie, dlatego on potrzebuje dużych podpór i dużego takiego przyczepienia. Ja będę musiała go troszkę tutaj poprawić, natomiast no słuchajcie, ja w ogóle lubię taki look, taki wiecie, taki troszkę swobodny, taki wiejski, tak gdzie nie wszystko jest takie idealne. To jest po prostu mój ogród, taki właśnie jest. Ja się bardzo dobrze odnajduję w takim ogrodzie, więc takie wszystko, gdzie tak nieregularnie opada, też mi się podoba. Alchemist Pachnie, pachnie cudownie. Słuchajcie, dla mnie zapach kwiatów to jest zawsze na plus. Uwielbiam. Jestem bardzo wrażliwa właśnie na zapachy takie piękne. Róża wielka, ale niestety chorująca. On nie ma ADR. No i tutaj mi też trochę choruje, natomiast tutaj też on... Ja nie dbam też o niego tutaj nie wiadomo jak za bardzo, więc ma prawo chorować i troszkę mi łapie tego mączniaka. Natomiast rzeczywiście jest to cudowna róża. Ona nawet tak, słuchajcie, bardzo nie brudzi, ponieważ te kwiaty tutaj mumifikują. Zanim wszystkie płatki opadną, robi się taki właśnie taka mumia z niego i później cały pąk taki opada. A więc też jest na plus, bo słuchajcie, kwiatów będzie bardzo dużo. W tym roku już jest dużo, ale w przyszłym roku na pewno będzie ich więcej, więc jakby to wszystko tutaj opadło, to... No ale słuchajcie, jak się ma róże, to też ma się trochę bałaganu. Bardzo polecam, jak szukacie klimbera pachnącego, żółtego z morelą, z brzoskwinią i właśnie na takie coś wielkiego. Ja w mojej altanie, tej drugiej w ogrodzie, który pokazywałam Wam na środowym spacerze, właśnie po tej altanie będę pięła ten alchimist. I w tej chwili, kochani, jesteśmy już przed ogródku. Przed ogródek pokazywałam Wam również właśnie na filmie środowym spacerze. I słuchajcie, pokazywałam Wam tutaj, bo w ogóle ja ten ogródek, tutaj ten przedogródek, tak mi się marzyło, żeby to była taka jedna wielka różanka, bo ja kocham po prostu róże. Różanka, czyli taki ogród albo rabata, gdzie róże są główną gwiazdą. I ja oczywiście tutaj tak to zrobiłam, tutaj jest troszkę bałaganu. Jeszcze nie udało mi się, słuchajcie, posprzątać, ale też nie zawsze musi być na wszystko czas. Słuchajcie, też trzeba czasem odpocząć i ja staram się właśnie taki balans trzymać. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o te róże, to tu jest dużo róż. Nie opowiem Wam o wszystkich, ale opowiem Wam o części. I od razu pytanie do Was. Już znacie kilka moich róż. Nie dam rady w tym filmie opisać wszystkich, natomiast czy chcecie drugą część tego filmu o różach? Piszcie w komentarzu, wtedy zrobię właśnie drugą część o różach, ponieważ no, nie mogę zrobić dwugodzinnego filmu na raz, ale mogę zrobić filmy dwa. A więc piszcie w komentarzach. Tutaj jest właśnie róża, o której chcę powiedzieć, bo tą różę mam najdłużej. Ta róża rośnie tutaj przynajmniej 5 albo 6 lat i ona naprawdę zbudowała już potężny krzak. Ma tutaj pergolkę, pergolka w tej chwili już jest za niska, ale ja ją będę kulkować na jesień albo na wiosnę i to jest róża angielska, róża Davida Austina, Lady of Shallot. W tej części ogrodu mam głównie róże angielskie. I właśnie o tej Lady of Shallot chciałabym Wam tutaj opowiedzieć, bo jest to róża parkowa, krzaczasta właśnie, ona dorasta, widzicie, ona jest w tej chwili ode mnie wyższa, natomiast gdyby miała jeszcze większą podporę, to ja spokojnie mogłabym ją tam zakręcić i jeszcze byłaby większa.
Ma po prostu za małą tą podporę. Róże krzaczaste parkowe potrzebują dużo miejsca na rabacie, bo one się rozrastają wszerz na metr, dwa i w górę na metr, dwa. Wypuszczają właśnie takie wielkie, długie baty. Mimo że ona jest tutaj kulkowana, to te baty są też takie, wiecie, 80-centymetrowe. Róża pomarańczowa, taka herbaciana bym nawet powiedziała, w pięknym kielichu, już troszkę mi przekwita, ale w pięknym naprawdę kielichu. Cudowna. Naprawdę piękna, piękna róża. Na jednym pędzie wyrasta po kilka pąków. Bardzo ważne. Deszcz im nie straszny. Deszcz tej róży nie straszny. Trochę marnuje jednak pąki, ale nic się z nimi za bardzo nie dzieje. Później jak już deszcz przejdzie, wszystko wyschnie, nic się tym pąkom nie dzieje, one ani nie gniją, bo wiecie, niektóre kwiaty niestety gniją i niektóre róże po deszczu po prostu gniją. Natomiast ta rzeczywiście wygląda tutaj cudownie, pachnąca, długa. Ja ją wykorzystuję też do bukietu, bo fajnie długo trwa w wazonie. Właśnie taki kielich albo właśnie taka filiżanka, jeżeli chodzi o kwiat, ale dużo miejsca. No i fajny kolor, bo fajnie na przykład będzie wyglądała. Ja tutaj ją mam posadzoną akurat, obsadzoną przywrotnikiem ostroklapowym, ale na przykład z czymś kontrastowym o tej porze roku, na przykład jak kwitną ostróżki zaczynają fioletowe, albo właśnie jakieś takie fioletowe naparstnice. Chyba sobie tutaj dosadzę te kameloty fioletowe z ostatniego odcinka na przyszły rok. No słuchajcie, naprawdę piękna, duża i niewymagająca róża, która będzie z Wami naprawdę na lata, nie choruje, bardzo polecam. No i moi kochani, tutaj już ostatnia róża, którą chciałam Wam pokazać, to jest róża francuska, róża od Melilanda i to jest Charlene de Monaco. Piękna róża wielokwiatowa, która tworzy pędy, na których krótko pędy mają po kilka właśnie kwiatów. Cudowna róża, cudownie pachnąca, no tak dosyć intensywnie pachnie, powiem Wam, ma piękne naprawdę kwiaty w formie takich filiżanek bardzo mocno napakowanych płatkami, środek taki brzoskwiniowy. Cudowny, naprawdę cudowna róża. Również róża, która po deszczu bardzo ładnie trzyma te kwiaty. Kwiaty jak przekwitają, później troszkę się zasuszają, mumifikują, ale też jak widzicie tutaj zrzuca płatki. Natomiast kwiaty utrzymują się dość długo na całym krzaku. Krzak ma mniej więcej tak z 1,20 m. Duży taki zwarty, fajny krzaczek. Naprawdę bardzo Wam polecam. To jest w ogóle taka róża Taka romantyczna, taka piękna, ona naprawdę zwraca uwagę. Ja ją mam tutaj w przedogródku przy wejściu do domu na naszą posesję. Naprawdę piękna róża, teraz troszkę wieje, więc mamy efektów specjalnych. Super, super róża. U mnie zdrowa, słuchajcie, nie choruje na żadną rdzę, na żadnego mączniaka. Nie miała też w tym roku żadnych mszyc, a więc ja sobie bardzo chwalę i na pewno sobie jeszcze dokupię, bo ma wszystkie cechy, które mi się podobają, czyli kolor, kształt kwiatu, zapach, jest zdrowa. Naprawdę bardzo polecam. No i tak róża naprawdę zwraca na siebie uwagę. <laughs> Moi kochani, dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną i że poświęciliście właśnie mi swój czas. Jestem tutaj przed tym pięknym alchimistem. Pachnie mi tutaj, słuchajcie, róż w moim ogrodzie jest jeszcze o wiele więcej, więc dawajcie znać, czy chcecie drugi odcinek z tej serii. Może zrobię, słuchajcie, odcinek o różach w donicach. Co wy na to? Komentujcie, piszcie. Jeżeli macie te same róże w swoim ogrodzie, piszcie mi, jak się u was sprawują, jak po deszczu. To mnie, słuchajcie, bardzo interesuje, czy te róże są zdrowe i jak wyglądają po deszczu. I może ktoś z Was już testował te róże pod względem trwałości w bukietach. Jeżeli macie swoje ukochane odmiany róż, piszcie wszystko w komentarzach. Ja uwielbiam Was, słuchajcie, poznawać przez komentarze. Odpisuję na wszystkie komentarze. Róże to jest taki temat, który jest ze mną od zawsze. Od kiedy mam ogród, róże zawsze są w moim ogrodzie, więc naprawdę podyskutujmy, słuchajcie. Podyskutujmy w komentarzach. Zapraszam również do zakupu mojego kursu o kwiatach dwuletnich. Dzisiaj do godziny 24 jeszcze obowiązuje cena promocyjna, więc warto się zapoznać. To jest, słuchajcie, kurs, który tworzyłam 2 lata, więc jest tam naprawdę bardzo dużo takiej praktycznej wiedzy. Teoria plus moja praktyka. Zapisujcie się do newslettera. No i dziękuję Wam bardzo, moi drodzy, że jesteście ze mną i że wybieracie moje filmy. Dzięki temu, że wybieracie moje filmy, ja mogę się rozwijać, więc to jest naprawdę dla mnie bardzo ważne. Słuchajcie, ja w tym roku zmieniam swoje życie. Zrezygnowałam z pracy na etacie i poszłam całkowicie właśnie w taką swoją działalność edukacyjną, w taką działalność internetową o kwiatach, więc wybierając moje produkty naprawdę mnie wspieracie. To jest dla mnie bardzo ważne, bardzo motywujące, więc jeszcze raz wielkie dzięki. Życzę Wam słoneczka w dzień, deszczu w nocy i do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!